Witam w to paskudne, jesienne, angielskie popołudnie. No, w pierwszym planie moja Dacia Sandero. Dzisiaj byłem no, bladym świtem. Przed piątą wyjechałem w kierunku Manchesteru, 160 km. Deszcz, spory ruch. Światła nie wyrabiały na wcześniejszych żarówkach i chciałbym taką szybką recenzję, moje obserwacje. Parę dni temu wymieniłem żarówki na dokładnie te żarówki. O, coś jedzie. Dokładnie te żarówki. To znaczy to jest opakowanie po żarówkach, tutaj są stare żarówki. Dość dobrej marki były, z tego co pamiętam. Ale niestety żółtawe. Zamontowałem właśnie te żarówki. Tutaj powinno być coś widać. One są takie niebieskawe. Nie wiem, czy to kamera uchwyci. Dają bardzo fajne białe światło. Przy dość sporym ruchu, przy deszczu, czy to bocznymi drogami, bo jechałem krętymi drogami również, czy to na autostradzie, gdzie wiadomo jest tych reflektorów nowoczesnych, LEDowych i wszelakich różnych mnóstwo. Te żarówki naprawdę bardzo fajnie sobie dawały radę. No, moje oczy już nie są najzdrowsze, najmłodsze. Swoje też w życiu wyjeździłem. Te żarówki z czystym sumieniem mogę polecić. Drugi komplet tych żarówek założyłem mojej partnerce do tego oto wynalazku. Jeszcze nie zdążyłem sprawdzić, jak się zachowują na drodze. No nie było okazji. Na pewno różnica, tam też były niezłe żarówki, dokładnie te, które trzymam w garści. Na pewno różnica po założeniu jednej żarówki i zapaleniu świateł, jedno było żółte, drugie było bieluteńkie. Więc jeżeli macie pytania, to są żarówki H4. Naprawdę moim zdaniem warte tej ceny. Ja płaciłem po 17,5 funta za komplet. Tym bardziej, że LEDowe żarówki zgodnie z angielskim prawem, jeżeli są oryginalnie zamontowane jak fabrycznie lampy LEDowe czy wszelakie inne wynalazki fabryczne są dopuszczalne, natomiast te tuningowe wszystkie są offroadowe, czyli poza drogami publicznymi mogą być używane. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie z Anglii.